Co? dwieście subskrybentów. Nie no, chłopaki, dziewczyny. Dziękuję wszystkim, że jesteście. Normalnie mega, mega super. Dzięki za całe wsparcie. dwieście subów. Pamiętam, jak rok temu miałem sto, a jeszcze dwa to miałem siedemdziesiąt, teraz mam już dwieście subów. Z tej okazji zrobię jakiegoś kurde live'a dziesięć godzin, przez całą noc będę grał w gry, kurde. Całą noc grał w gry, nawet nie wiem, czy dzisiaj go zrobię. Chyba dzisiaj będę grał całą noc w gry. Dzięki wam wszystkim za kurde wsparcie. Każda osoba, która mnie zasubskrybowała, jest kurde najlepsza. Teraz jeszcze w, za ten, jeszcze z okazji tego, idę, nie wiem, pokażę od ostatnich subów, że są super i kocham ich. Ostatnie siedem dni zbugowało się, dwadzieścia osiem. Dobra. Kda... Katsu dwadzieścia pięć. Kocham cię, że mnie subskrybujesz. Kogo jeszcze kocham? Kocham wszystkich, którzy mnie subskrybują. Kocham, patrz. Kocham Katkar, kocham D, ty, kocham Petera, kocham Oskiego, kocham Nowa Monka, kocham Sandrę, kocham Leona, kocham Filipa, wszystkich was kocham. Julia, Pomidorówa, Żoba, Katsu i tę resztę, co się nie załadowało, też was super pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich, co subskrybują. To na razie ode mnie tyle. Wy tego, wypatrujcie live'a, będzie zapowiedziany. Na razie, dzięki, cześć.